Zakres specjalny.
Okropnie się ten autobus wlecze, ale w ministerstwie załatwiłam piorunem, prawda?
Owszem.
Chciałabym już mieć tę sprawę z głowy.
No pewnie. A co to za zguba? Sekret?
Nie, tylko to cała historia. Rano wsiadła do pociągu jedna starsza pani, bardzo miła. Rozmawiałyśmy, opowiadała, że jedzie dziś do Gdyni, a jutro dalej do Anglii, do syna. Rozstałyśmy się na dworcu, bo ja...
Na główny przyjechałaś?
Na główny.
O której?
Ósma czterdzieści pięć, albo co?
A nie, nie. No i co dalej?
Dalej było bardzo dziwnie. Idę do trolejbusu, a tu pod parkanem leży... Dlaczego tak patrzysz?
Zdaje ci się. No, co leżało tam pod tym parkanem?
Koperta.
A, koperta. A w kopercie?
Bilet do Gdyni z dzisiejszą datą. Pojęcia nie mam, jak mogła to zgubić.
Skąd wiesz, że to jej?
Koperta do niej zaadresowana.
Aha.
Wcale nie aha, bo ona mieszka w Radomiu, więc nic by mi to nie pomogło. Ale na odwrocie był adres nadawcy, kapujesz? Bejankowska, ulica Poselska. Więc pomyślałam, Hanka w pracy, nie mam co robić, to sobie pojeżdżę po Warszawie i poszukam. Kiedy się przesiadamy?
Zaraz koło Supersamu. Już! Musimy przejść na drugą stronę.
Jedzie szesnastka, lećmy!
Poczekaj! Uważaj! Kasiu! Kasiu! Kasiu!
Proszę podawać za bilety.
Jeden normalny, proszę. Dwa ulgowe.
Proszę reszty.
Jeden ulgowy.
Kasiu! Kasiu!
Jesteś! Nie widziałam wcale, czy wsiadłeś. Wepchnęli mnie od razu do środka.
Przesuwaj się do wyjścia. Przepraszam.
Przepraszam. Proszę podawać za bilety.
Czy pan wysiada? Przepraszam bardzo.
W tę stronę idziemy?
Tak. Słuchaj.
Co?
Przez chwilę cię nie widziałem w tym tłoku. Nie rób tak, dobrze?
Dobrze.
A mogłabyś dać mi swój adres?
Po co?
No, żebym wiedział, gdzie cię szukać.
A szukałbyś?
Jak myślisz?
Nie wiem.
Dzisiaj jest dopiero pierwszy dzień. Dasz adres?
Dam. To tutaj, mieszkania czterdzieści dwa. Wejdziesz ze mną?
Wejdę.
Dlaczego nic nie mówisz?
Ty też nic nie mówisz. Myślę, żeśmy się tak spotkali. To dziwne, prawda?
Tak.
Zdaje się, że będę cię musiał kochać.
Janusz.
Popatrz na mnie. Jak wtedy rano. Nie możesz?
Mogę.
Chciałbym cię pocałować, można?
Tak.
Będę czekał. Idź teraz.
Idę.
Słuchaj, ale jak wrócisz, to już będziesz tylko dla mnie.
Tak.
Na pewno?
Na pewno.
Kasiu, ja czekam. Czekam, rozumiesz?
Dzień dobry.
O!
Poznaje mnie pani? Przyniosłam pani zgubę.
Zgubę? Wejdź, moje dziecko. <laughs> A cóż ja mogłam zgubić?
<laughs> Nie zauważyła pani. Proszę, to jest ta zguba.
Koperta? W środku był bilet.
I jest, do Gdyni na dzisiaj. Bałam się, że pani pojedzie po drugi zupełnie niepotrzebnie.
Ale, ale jakim sposobem nie mogę pojąć?
Pewno, że to niełatwo pojąć. Całe szczęście, że zapamiętałam pani nazwisko. Jak pani wsiadła w Radomiu, to ktoś nadbiegł i już z daleka wołał, gdzie pani Majewiczowa?
Aha.
I dlatego od razu wiedziałam, że koperta jest pani, a że był adres nadawcy. Czego pani szuka?
Swojej torby.
Tu jest torba, tak? Co się stało?
Nie ma portfela.
Portfela? Miała tam pani pieniądze. Dużo pieniędzy?
Pieniądze, tak, tak, oczywiście. Ale paszport. Był tam mój zagraniczny paszport.
Niech pani dobrze poszuka. Na pewno jest, na pewno. Nieraz się zdaje, że czegoś nie ma, a jest. Niech pani wszystko wyjmie na stół. Nie ma. Zgubiła pani?
Okradli mnie.
Niech pani nie płacze. Może się ten paszport odnajdzie.
Och, do dzisiejszego wieczora?
To wszystko jest dziwne. Ta koperta była w portfelu?
Tak. Bilet do Warszawy w przegródce, a tamten osobno w kopercie, żeby nie pomylić.
Wszystko jasne.
Co?
Proszę pani, niech pani zaraz tam jedzie.
Dokąd? Nic nie rozumiem.
Na plac Zawiszy, tam gdzie znalazłam kopertę. Koło sterty płyt chodnikowych, blisko kiosku. Jeżeli złodziej rzucił tam kopertę, to rzucił i paszport. Paszport jest cięższy, śliski, mógł wpaść w jakąś szparę.
No mój Boże, ale jakże ja, ja to miejsce odnajdę? Moje dziecko, nie pojechałabyś ze mną?
Ja?
Nie możesz? Nie możesz.
Gdyby to kiedy indziej, to najchętniej, ale dziś...
O, nie kłopocz się już. Dziękuję ci. Idź, śpieszysz się.
Pójdę z panią.
Chwileczkę, tylko zamknę drzwi na klucz. Nie mogę sobie darować. Włożyć zagraniczny paszport do portfelu, trzymać go prawie na wierzchu. Jak ja mogłam tak zrobić?
Odnajdziemy go. Proszę pani, przyszłam tu z kolegą. Czeka na mnie. Pomożemy pani oboje. Janusz! Przepraszam, ktoś schodził po schodach. Myślałam, że to on. Na pewno jest w bramie.
No, zbiegnij szybciej. Ja to wolniutko.
Dobrze. Janusz! Janusz! Janusz!
Jestem już. A gdzie kolega?
Nie ma go. Ale to nic.
Może wyszedł na ulicę.
Janusz? Miał bardzo mało czasu, widocznie dlatego.
Powiedział, że będzie musiał kochać. I to było tak, jakby nagle pokazał nieznaną drogę, prześliczną, pełną tajemnic. Powiedział, czekam, Kasiu, ja czekam. I odszedł. Dlaczego? Nikt na to pytanie nie odpowie. Smutno, jak smutno. Rano było wesoło. Wystarczał fakt, że przyjechało się do Warszawy, że zobaczy się Hankę. Teraz nie wystarczy. O nie. Parę godzin i już nie można wrócić do tego, co było. Jest się kimś innym.
Kasiu!
To już będzie zaraz za rogiem. Tutaj, tutaj znalazłam kopertę.
Tutaj nic takiego nie widzę.
Poszukam między płytami.
Nie ma. Może pod samym parkanem.
Nie ma? A.
Nie ma. Co pani jest?
Nic, nic. Przejdzie.
Zaraz odwiozę panią do domu.
Jeżeli się nie śpieszysz, ale zabrałam ci tyle czasu.
Nie śpieszę się wcale. Nie mam do kogo. Siostra będzie w domu dopiero wieczorem.
To chodźmy. Już mi lepiej. Myślę ciągle, jak to się mogło stać. Nic a nic nie zauważyłam.
Podobno bywa tak, że jeden zagaduje, a drugi kradnie. Czy nikt panią o nic nie pytał?
No, owszem, o ulicę Karmelicką, na przystanku. Młody chłopiec.
Pytał o ulicę Karmelicką?
Tak, ale to nie on. Wykluczone. To był inteligentny, sympatyczny chłopiec.
Odrapana kamienica, do połowy rozwalona przez wojnę. Już drugi raz Janusz zmierza dziś do tego domu. Podjął decyzję, przyszedł tu. Ale lęk nie mijał. Zmrużone oczy Seweryna, pełne wzgardy dla mięczaków. Jakie znaleźć argumenty? Wszystkie, które przychodziły na myśl, były naiwne, jak z czytanki. Uczciwość, współczucie. Zostanie potraktowany jak idiota, ośmieszony.
Bertek! Sewer, szukam was.
Powód?
Chodzi o, o ten portfel.
Bo?
Wyrzuciłeś papiery, co tam były?
Twój interes?
Nie złość się, posłuchaj. <laughs> Co za historia się zrobiła. Ta stara, co się dziś obrobił, wiesz. Wiesz, kto to jest? Ciotka mojego kolegi. On mieszka w tym samym domu, co ja. Telefonowała do nich po przyjeździe z lamentem. <laughs> Głupia się złożyło, nie? Ale najważniejsze, że, że ona ma jutro jechać za granicę. Ale żeby jechać, trzeba mieć paszport. A ten paszport był w portfelu, kapujesz?
<laughs> Ta gadka o cioci to żeby nas wzruszyć, co?
<laughs> Nie, no, pomyślałem sobie, że, że można by ten paszport odnieść.
No, może i nie głupio pomyślałeś. A nie będziesz się bał tam iść?
Gdzie?
No do tej starej.
Nie, no czego mam się bać?
No może i twoja racja. Nikomu nie wpadnie do łba, że taki jak ty zarabia pod dworcem.
<laughs>
Zresztą twoja sprawa, ten interes załatwić.
Masz ten paszport przy sobie?
Mam.
Pokaż, obejrzę.
Nie ty obejrzysz.
Zgadza się. Majewicz Zofia. <laughs> Ciocia, tak.
No tak, tak, dawaj.
Wolnego! Dostaniesz do łapy na miejscu.
Gdzie na miejscu?
Nie udawaj głupiego. Bertek, idziemy z Januszem.
Ale po co? To daleko, na Dolnym Mokotowie.
Do kogo ta mowa?
Seweryn, no o co ci chodzi?
A tobie?
Mówiłem, chcę oddać już.
I znaleźne tylko dla ciebie, co?
Znaleźne? Słuch- Słuchaj, ja...
Nie wysilaj się. No jedziemy, chłopaki. Janusz załatwi swoje, my poczekamy i fertig. Jaka ulica te twoje daleko?
Nic nie będę załatwiał.
Nie będziesz?
Nie, żadnego znaleźnego nie wezmę. Uważałbym to za draństwo, rozumiesz?
Co nie mam rozumieć? Chcesz oddać na piękne oczy?
Tak.
No to się obejdziesz smakiem.
Co? Co z nim chcesz zrobić? Daj mi ten portfel.
Podskakujesz? Za mały jesteś do podskakiwania.
Seweryn, nie wygłupiaj się. Oddaj mu.
<laughs> Wezmę rozmach i paszporcik wyląduje na torach. Zobaczycie, uwaga.
No, no, ty, oddaj! Oddaj, ty łajdaku!
Oj, ty! O! No i co, Januszek? Powiedz, co teraz?
Leży na szynach. Cholera.
Ano leży. Może tam Januszek poleci i ten paszporcik sobie przyniesie. Nie bronię, jak ma chęć. Ty.
Przed oczami Janusza spadziste zbocze wykopu. W dole szyny. Trzeba biec ukosem. Zbocze jest śliskie, mokra ziemia klei się do butów. Podmurówka? Teraz skok w dół. Chwycił portfel, zawraca. Podciągnąć się. Palce nie mają się czego uchwycić, skóra się zdziera. Słychać krzyki. Zauważono go. Wezwał milicję. Dźwignął się, biegnie z powrotem. W górze, w samym środku wyrwy w parkanie, Seweryn. Czeka.
Puść! Seweryn, puść!
A, Bertek, ty cholero! Janusz, szybko w ulicę!
Bertek, Bertek, gdzie Seweryn? Nie gonił nas?
Podleciała ciężarówka. Zmyliło mu się.
Podstawiłeś mu nogę.
No, ty nic nie wiesz, to świnia. W tym portfelu była też pięćsetka, a nam dał po stówie. Pojedziesz tam teraz?
Mam jeszcze gdzieś wstąpić na plac Trzech Krzyży.
Dobra.
Idziesz ze mną?
Wiadomo, porządnie cię zaprawił. Boli?
Nie, trochę.
Ciekawe. Ciekawe, jak to wyjdzie. Jakie pięćset złotych powinna wybulić.
Kto? Bertek, co ty gadasz?
No, bez paszportu nie pojedzie. Możesz przycisnąć.
Nie wezmę pieniędzy, daję ci słowo honoru, że mówię prawdę. No nie mogę wziąć, ta stara, no nie mogę.
Rano to się tak bardzo tą starą nie przejmowałeś.
Nie powinienem był tego robić.
Racja. Od razu myślałem, że nie dla ciebie takie rzeczy.
Mam wstąpić do matki, pracuję tutaj. Cześć, Bertek.
Cześć.
Proszę.
Mamo.
Janusz, co się stało?
A nie, to nic. Nic.
Oj, skąd ten siniak? Mów, że miałeś wypadek?
Ależ nie, uderzyłem się o deskę. <laughs> Ciężarówka wiozła deski i nagle przyhamowała, a, a ja leciałem za nią. Głupstwo.
No jak można tak nie uważać?
Nie przejmuj się, mamo. Nie ma czym. Mamo,
No,
nie gniewaj się. Mam do ciebie prośbę.
cóż takiego? Słucham.
Daj mi czterdzieści pięć złotych. To znaczy pożycz, bo, bo ja...
Janusz, Janusz.
Ale mamo, no proszę cię.
Rano prosiłeś o parę groszy, odmówiłam. A teraz prosisz o czterdzieści pięć złotych?
Ale to jest zupełnie co innego. Zupełnie. I przecież mówiłem, że chodzi o pożyczkę. Będę ci oddawał z tygodniówek po dziesięć złotych. Po piętnaście, jeżeli chcesz.
Jednego dnia oddasz, a drugiego powiesz, że masz niespodziewane wydatki.
Ale nie, na pewno nie, mamo.
Słuchaj, przecież o tej porze powinieneś być w szkole. Zwolniłeś się?
Tak, nie. Ale no, nie byłem dziś w szkole.
Jak to? Dlaczego?
Tak się złożyło.
Złożyło się. Masz dwójki. Promocja na wlosku. Jutro masz odpowiadać z historii.
A będę odpowiadał. Nie bój się. Będę wkuwał cały wieczór. Postanowiłem sobie. Posiedzę w nocy, jeżeli będzie trzeba. Nie myśl, że ja tylko tak. Ja naprawdę...
Na co ci te pieniądze? Nie możesz mi powiedzieć?
Nie. Nie gniewaj się.
Nie gniewam się. Masz. Weź.
Mamo, mamo, ale ojcu nie powiesz?
Powiem.
Nie. Tylko ten jeden raz nie. Nie pożałujesz tego, zobaczysz.
No dobrze.
Dziękuję.
Janusz, ale...
Mamusiu, mamusiu, bądź spokojna. Zupełnie. Pani Majewicz to tutaj?
Proszę wejść.
Nie, nie, ja tylko...
Wejdź, chłopcze.
Ale po co?
Nie masz się czego obawiać, naprawdę.
Moja siostra źle się czuje, nie chcę jej niepokoić.
Znalazłem to na ulicy. Pomyślałem, że to jest ważne.
O, bardzo nawet ważne. Oddałeś mojej siostrze wielką przysługę. Nie liczyła już, że paszport może się odnaleźć. Myślę, że należy ci się nagroda. Nie wiem tylko...
Nic mi się nie należy. Nie przyszedłem po nagrodę.
Szczerze mówiąc, tak mi się właśnie zdawało. Ale nie czujesz się dotknięty.
Nie.
To dobrze. Gdzie to znalazłeś?
Na Towarowej.
No tak, złodziej wziął pieniądze, reszta go na szczęście nie zainteresowała. Paszport jest, zdaje się, w porządku.
Tak, to ja już pójdę.
Chwileczkę. W portfelu jest sto złotych.
Nawet nie zauważyłem. Do widzenia.
Czekaj. Powiedz mi, skąd ten siniak? Gdzie go zarobiłeś?
Jakim prawem pan mnie pyta?
Nie mam żadnego prawa, nie trzeba, żebyś odpowiadał, jeśli nie chcesz.
Przepraszam. Pobiłem się z kolegami. Głupstwo. Do widzenia panu.
Zbiegając ze schodów w dół, Janusz uświadomił sobie, że nie zapytano go, skąd zdobył warszawski adres pani Majewiczowej. Ale to nie miało już żadnego znaczenia. Poranny postępek został skreślony z rzeczywistości. Odnaleźć Kasię. Być z Kasią znowu. To jedno jest teraz ważne.
Kasia! Co tu robisz? Myślałem, że jesteś na Pięknej. Właśnie miałem tam lecieć. Szukać we wszystkich domach po kolei, a ty jesteś tutaj. Ja wiem. Gniewasz się, że nie poczekałem.
Mylisz się.
No widzę przecież. Dokąd idziesz? Nie idziesz do siostry?
Nie.
Kasiu!
Co?
Bardzo się na mnie gniewasz. Rozumiem. Myślisz na pewno, że ja...
Niepotrzebnie się kłopoczesz.
Nie biegnij tak. No proszę cię, posłuchaj.
Śpieszy mi się.
Dokąd?
Wracam do pani Majewiczowej. Byłam w aptece i kupiłam jej lekarstwo. Źle się czuję. Ciebie oczywiście takie rzeczy nie obchodzą.
Ale nie mów tak, nic nie wiesz.
To, co wiem, wystarcza mi aż nadto. Nie trudno domyśleć się reszty.
Ale jak to?
Przepraszam cię, chciałabym być sama.
Kasiu!
Chcę być sama, odejdź.
Kasiu, nie, nie można tak, ja nie chcę, nie wolno ci.
Nie wolno? Dlaczego uciekłeś ze schodów? Bo zobaczyłeś panią Majewicz i zląkłeś się, że cię rozpozna. Zdaje się, że dopiero co także zarabiałeś pod dworcem.
Taki sam dobry sposób zarabiania, jak każdy inny.
Nieprawda.
Ale ty jesteś naiwna.
I taka zostanę. Z kim innym możesz chodzić na wino i torty. Komu innemu funduj skradzionych pieniędzy.
Jestem, proszę pana. Dostałam te krople.
Dziękuję. Mamy wielką nowinę.
Jadę, Kasiu, jadę. Rozumiesz? Rozumiesz, moje dziecko? Jest paszport, widzisz? Nietknięty.
Ktoś przyniósł.
Dopiero co? Można liczyć na ludzką dobroć. Można i trzeba.
Panna Kasia też ci jej niemało okazała.
Kasia, Kasia mm, zachowała się jak ktoś najbliższy.
Drobiazg, nie warto mówić.
Pannie Kasi chyba coś jest.
Bagatela. Prawie całą noc nie spała.
Myślę, że dobrze zrobiłaby nam wszystkim herbata.
Nie, dziękuję, pójdę już.
Ale co znowu? Zaraz przyniosę herbaty. Nie żegnaj się, nie ma mowy.
Proszę usiąść, panno Kasiu. Dosyć tajemnicza ta cała sprawa. W paszporcie jest adres radomski. Nie chciałem jednak pytać tego chłopca, jak do nas trafił. Czułem, że nie trzeba.
Chłopca?
Tak, piętnaście szesnaście lat. Nie bardzo był rozmowny. Jeżył się na mnie jak kot na psa.
Proszę pana.
Co? Proszę powiedzieć, coś panią zaniepokoiło?
Jak? Jak on wyglądał?
Szczupły, dosyć wysoki. <laughs> Ozdobiony siniakiem koło oka. Spotkała pani kogoś takiego na drodze?
Właśnie.
Tak mi się jakoś zdaje, że ten chłopiec ma trudne życie. A może mu trudno samemu ze sobą?
W portfelu były pieniądze.
Tak, z tym także jest coś niejasnego. Między kartkami paszportu znalazłem sto złotych.
Sto złotych? Przepraszam. Muszę iść. Jestem... Jestem zmęczona.
W parku Łazienkowskim pusto o tej przedwieczornej porze. Pusto i cicho. Naprzeciwko ławki gładka woda stawu i wyspa. Zarosła po brzegi tajemnicza. Ulubiona przez Janusza od lat. Być tam z Kasią. Kasia podniesie oczy. Można w nie patrzeć. Można im przekazać wszystko. Dobre i złe.